Z czym?
Jedzie przyczepa jedna, przyczepa druga i kombajn.
Jedzie ekipa z Także już teraz
Kombajn tu jedzie.
No nareszcie, no nie się to tak w ziemię gryzłem.
już robota na też.
Na to, na to. No ładny zestawik, bardzo ładny. Ale mu dziki pokopały, ja cię kręcę. Michał, jak zwykle kierownika zamieszania nie ma.
No jak zwykle, kurde. Co się z nim dzisiaj dzieje, ci powiem.
Ja nie wiem.
Taka organizacja.
On chyba jakąś okrężną drogą jeździ cały czas. Tak mu się spodobało.
Sprzęty, nie? Sprzęty tu przyjechały, kurna, trochę mniejszy, kapkę dużo większy.
No to ten większy to na kamienie.
A, mówisz? Tu więcej kamieni jak ziemniaków będzie?
No. No tak podobno.
Podobno, kurna ci powiem, ale jest, ci powiem, gleba łus.
No jest, jest, jest. Widać, że to przedno-buraczany kompleks.
Przedno, w najgorszym przypadku rzepak.
Tak, w najgorszym tak, rzepak.
No, nie?
Tak, bardzo ładny.
Jasny gwint. No ci powiem, Jaro, nic, ino próbować, co tu będzie się działo.
No, ale powiem ci, że dziki też mu zrobiły robotę, co?
Muszą pomóc temu Bolkowi, nie? W kopaniu. Chyba podżarły, kurna.
No trzeba przyznać, że ładne, czyste, nie? Ale co z tego, jak pomiędzy lasami zwierzyna przychodzi, nie?
Ja. Ale nie, ale widać, że naszarpały to, kurna, niektóre redliny to są, no, rozbabrane, że tak się wyrażę.
No a najgorsze, że całe pole tak wygląda. Nie to, że w jednym miejscu, tylko całe wygląda, nie?
Ja. Nic, często jest tak, że grodzą, nie? Jak się ogrodzi, to jest większa szansa, że przeżyje.
Tak. Dokładnie. A w ten sposób, no to tak jak widać na załączonym obrazku.
No tu kokosa może i nie być, ale faktycznie masz rację. Ta większa przyczepa się przyda na kamienie.
Tak, zaraz zobaczymy, tu krzak był.
Ty. No właśnie, dobrze mówisz.
O.
A ty, coś jest.
Coś jest, zobacz.
Nie, coś jest.
Co?
No, będą chipsiki będą.
Powiem ci, że z 30-40 ton z hektara może sypnąć.
Jo, mówisz? Ale razem z kamieniami.
No. No tak, tak.
<laughs>
<laughs>
No nic, trzeba się zaszykować.
Tak, robimy zasiadkę.
Jo, dokładnie, czekamy.
Czekamy. Aż kierownik przyjdzie.
Zasiadkę. Dobre określenie, zasiadka.
No tak, ja myślałem, że i tak będzie.
Dla Kazika, na przykład.
O, całe życie.
No. No, na całym życiu. No ja jeszcze dłużej dzisiaj myślę.
Ale to on tak zawsze?
Zawsze urodziny i Kazikowi, jak ja robię na przykład, bo on jest chrześniaczkiem mojej córki, robię powiedzmy dla wszystkich na 17, to Kazikowi mówię na 15, nie? Żeby dojechał na czas.
I jest na 17.
Tak, tak.
Wtedy może jeszcze da radę.
Ale nieraz z poślizgiem oczywiście, no.
Jeszcze trzeba poprawki i tak dalej.
Jedź.
Nazywa luz rolniczy.
Luz rolniczy. <laughs>
Do 10 godzin i do 10 centymetrów.
Dobra, dobra. No i co tam jedzie Krzysiu, tak?
Mogę
Nie, na pewno.
I w końcu sukces. Są ziemniaczki.
Sypią się, sypią się.
Jasny gwint, ale plon.
Dobra.
Będzie naładowane, będzie miał co ciągnąć.
Tak, podjechał. Chodź do góry.
Tu by musiał hardkorowo.
I na środek trzeba. Nie, trzeba już tego cofnąć i jeszcze raz podjechać.
Nie ma regulacji końcówki jak w Folmera?
Nie, nie ma.
Czekaj!
Uważaj, Kazik, bo cofa.
Czekaj! No tu jest!
No dobra, dawaj. Weź zamknij krzychu. Dalej.
Butelka.
Dobra, zawiezie teraz.
Dobra.
Na szczęście.
Ale oni nie.
Ale tylko zieloną.
Ale co zieloną?
No tak.
Bo czarna to mi nie pasuje.
Wiecie, co to jest w ogóle? Co?
Ale próbowaliście?
No.
Raz mi się zdarzyło, no. Mój kumpel powiedział, że jak jestem przeziębiony, to będzie lepiej.
Nie chcę więcej tego dziadostwa.
No było nawet.
Co, nie?
A czemu wodę zostawiłem?
Tak, to jest butelkę.
No dawaj, dobra. Nie, nie.
Ale ładnie ci chudko wysypuje, nie?
Nie? Chodź. No wiesz, na tym, na hydraulice to na hydraulice, nie?
No.
Anna tam jak sprzęgiełko, kurwa, strzelało, nie?
Tak.
Było trzeba ciągnąć, no, dokładnie.
Cirypało, ciryp, ciryp, ciryp. I jeszcze całym kombajnem szarpało, bo nie za każdym razem łapało.
I to, ty, dokładnie, dokładnie, masz rację.
Zaparty tym, tyłem, o, jeszcze.
Tak, ty. O, jak się już było tam nadtarte, że tak powiem, ole, było trzeba na chama ciągnąć.
No. Znowu jak złapało, to puścić nie chciało, jak tam.
Tak, tak. Tu już chcesz jechać, a to cały czas się kręci.
Tak. Kazik nie posiunym. No i tak zaczyna i przestaje, nie może się zdecydować, nie?
Nas nie filmować.
Czemu w tym? Wytnie się! <laughs>
O.
Co tam?
Strasznie dużo tu ziemniaków przepada razem z kamieniami.
Z kamieniami dużo przepada, to o tą trzeba opuścić.
No tu przelatuje.
Jedź, panie! Jedź!
Ja?
No.
Zobaczysz, bo tutaj jest w miarę, ja bardziej stąd wybieram, oni kamienie, a ja stąd.
No. O, spójrz tu, a tam gdzie byśmy przejechali, to tam ja dużo, nie?
Aha.